Dzień dobry, Andrzej Pasiekaule. Mamy dzisiaj szóstego kwietnia. Dosyć ciepło się zrobiło po tych wiatrach. Pszczoły poszły ładnie w pole, pracują, noszą pyłek. Tu powstała właśnie nową pasiekę zrobiłem. Bardzo fajny teren. Tak ona tu mniej więcej wygląda. O. Teren tu jest bardzo fajny. Tu mam całą aleję taką lipową. Z drugiej strony tak samo dużo pożytków. Rzepak za mną, także nie powinny w tym roku tu im głodować. Zrobiło się ciepło, pszczoły się oblatują, bo to dopiero drugi dzień czy trzeci są tutaj. Ale widzę, że pyłek sobie elegancko noszą. O, nie wiem, czy mi się uda. O, poszła z pyłkiem. Załadowane jak bombowce. O, i non stop coś się pracuje, pracuje. Już niektórych musiałem miodnie w tych najsilniejszych założyć, żeby to trochę zluzować. Do usłyszenia, Andrzej Pasiekaule. Trzeba się brać do pracy.